Co zrobić z plastikową butelką? Zamiast wyrzucać ją do kosza, możemy zmienić ją w plastikowy kosz. Cześć, jestem Michał ze Stowarzyszenia Robisz To. W ramach projektu Circular City pokazujemy, jak przy użyciu nowoczesnych technologii dawać odpadom drugie życie. Postanowiliśmy przekształcić plastikowe butelki w elementy miejskiej architektury, takie jak ławki czy kosze na śmieci. Zorganizowaliśmy zbiórkę butelek i zebraliśmy mnóstwo plastiku. Przetworzyliśmy go w specjalnej maszynie, która zamienia odpady w granulki polimeru. Kolejnym krokiem było stworzenie filamentu, czyli materiału do drukarek trzy D. W międzyczasie przeprowadziliśmy warsztaty ze studentkami i studentami A S P, którzy zaprojektowali piękne i funkcjonalne modele. Wykonaniem tych elementów zajęła się nasza wielkoformatowa drukarka trzy D, którą swoją drogą zbudowaliśmy podczas warsztatów z mieszkańcami Warszawy. A oto ona. Kosz, który widzieliście na początku tego filmu, jak i wiele innych obiektów, już niedługo pojawią się na terenie Warszawy. Być może także w Twojej okolicy.